Dzień dobry, witam Państwa w przedpołudniowym materiale. Pozostajemy cały czas w temacie afery, kryptoafery PiS, w zasadzie kryptoafery nie tylko PiS, ale całej patoprawicy. Mili Państwo, wczorajszy materiał dotyczący możliwego nagrania, które istnieje, nagrania spotkania Sakiewicza z być może z Przemysławem Kralem, królem kryptowalut, który unika wizyt w Polsce. Jak się okazuje, rezyduje gdzieś w Monako, jego firma, czyli Zonda Krypto, ma swoją siedzibę w Estonii. Wszystko to nabiera coraz brzydszego koloru, czy brzydszego kolorytu. Kolejne informacje, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, sugerują, że czeka nas autentyczne trzęsienie ziemi tego politycznego klepiska, bo trudno to nazwać sceną polityczną, to często powtarzam, czy to bardziej takie klepisko polityczne. Bo czym jest scena polityczna? Mamy demokrację, mamy partie prawicowe, lewicowe, centrowe, takie, owakie i wszyscy się spierają na argumenty, ale jest jakby wspólny mianownik, dobro kraju, dobro obywateli, są jakby różne ścieżki dochodzenia do tego samego celu. Przy tej okazji towarzystwo, tak zwani politycy, no, próbują robić swoje własne kariery, zarabiać pieniądze, co jest też zrozumiałe, przecież nie będziemy nikomu odbierać prawa do tego, no ale gdzieś musi być e, no, jakiś złoty środek, prawda? Gdzieś jakiś zdrowy rozsądek. I nagle dochodzimy do sytuacji, w której e, państwo demokratyczne e, jest narażone na ingerencję obcego państwa, które nie może się pogodzić z tym, że dwa lata temu straciło kontrolę nad strefą wpływów, bo Polska za rządów PiSu, proszę Państwa, była strefą wpływów Kremla, a nie strefą niezależności państwowej. Ktoś mógłby powiedzieć, że jeszcze wcześniej byliśmy strefą wpływu Stanów Zjednoczonych. Ja pamiętam tekst Radosława Sikorskiego, który krytycznie oceniał postawę Polski wobec Stanów Zjednoczonych, że taka poddańcza osoba. Ja zresztą też skomentowałem to onegdaj w ten sposób, że Polska jest tak, była takim trzeciorzędnym paziem na, na dworze e, Imperium Stanów Zjednoczonych. Znaczy, nie jest z mojej strony żadna antyamerykańskość, Boże uchowaj, tak? Ja jestem zwolennikiem tego, by Polska była państwem sfederalizowanym z Unią Europejską, państwem suwerennym, niezależnym, e, które łączy z Unią Europejską Traktaty gospodarcze, społeczne, stanowimy jedność i pod unijną flagą działamy jako całość, jako Europa, bo wtedy mamy największą szansę przetrwania, jeżeli wszyscy się wzajemnie uzupełniamy i wspieramy. Wtedy stanowimy potęgę, szczególnie dzisiaj. To bardzo nie podoba się Rosji, bardzo nie podoba to się partnerowi, obecnemu partnerowi Rosji, czyli Stanom Zjednoczonym Ameryki Donalda Trumpa, bo to jest jakby pełna nazwa. W tej chwili już większość Amerykanów ma Trumpa dość. Też i duża część, nawet polityków republikańskich, oficerów wysokiej rangi Armii Stanów Zjednoczonych, już nie wspomnę o służbach wywiadowczych Stanów Zjednoczonych, które z przerażeniem patrzą, jak Donald Trump i jego szalona administracja, tak zwani, to jest taka sekta MAGA, wpychają Stany Zjednoczone w objęcia Putina, chcąc rodzina Trumpów i ich akolici próbują na tym zarabiać, po prostu zarabiać pieniądze. Kosztem świata, kosztem Ukrainy, kosztem Europy, która teraz staje się dla nich największym wrogiem. Ale wracamy na nasze polskie podwórko. Temat kryptowalut dotychczas dla wielu z Państwa był tematem jakimś absolutnie abstrakcyjnym. Dlatego ja będę starał się Państwu naświetlać tę problematykę, bo też jako opinia publiczna macie też wpływ na, na polityków, dosyć istotny wpływ. Państwo komentujecie w sieci, jesteście aktywni, a pamiętajcie, że w tej chwili to sieć internetowa, sieć mediów społecznościowych, niezależnych mediów, które jakby od kilku lat rosną w siłę w sieci internetowej, pokonując te media głównego nurtu, które za wszelką cenę próbują utrzymać się na rynku, balansując pomiędzy dobrem a złem. Nie można balansować pomiędzy dobrem a złem. Należy być po stronie dobra, a nigdy balansować pomiędzy dobrem a złem, czyli relatywizowanie afer, relatywizowanie zła, próba przekonywania, że przestępcy, złodzieje, kłamcy to jest obóz polityczny. I tu dochodzimy, proszę Państwa, do sedna. Rosja, to już nie ulega najmniejszej wątpliwości, finansuje w Europie i w Polsce patoprawicę. To ona nie ma nic wspólnego z prawicą. Gdybym miał określić, kto jest prawicowy w Polsce, to nawet ciężko by mi było, bo dzisiaj wstyd nawet się przyznawać do, czy też określać swoje poglądy jako prawicowe, też wstyd przyznawać się do tego, że ma się poglądy lewicowe, bo jakby i lewica, czy patolewica i patoprawica kompletnie jakby tę ideologię skompromitowały.
Tak, bo z jednej strony mieliśmy kulturę kasowania ludzi za to, że mają inne poglądy, czyli drące się razemki tak zwane, pełne nienawiści, agresji wręcz, taki Zandberg i to całe jego towarzystwo. To akurat to są koniunkturaliści, tak? To są hipokryci. Potem mieliśmy złodziei z PiSu, ale też ta patoprawica, taki Braun i tym podobni, Nawrocki, przechodzimy do meritum. Całe to towarzystwo, proszę Państwa, nagle się bardzo aktywowało przez te ostatnie dwa lata, szczególnie teraz, kiedy rozpoczęto bardzo intensywne działania śledcze dotyczące kryptowalut, czyli tej wirtualnej, cyfrowej waluty, która w Europie została zalegalizowana, jest przedmiotem kontroli organów państw europejskich, ale nie w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że Karol Nawrocki, pełniący obowiązki prezydenta R P, mając prerogatywę konstytucyjną, zawetował ustawę, która miała ten rynek kryptowalut uregulować, zabezpieczyć, ograniczyć jego działanie, tak by można było na przykład tymi kryptowalutami finansować przedsięwzięcia patoprawicowe, kiedy kryptowaluty płyną prosto z Kremla, jednocześnie uniemożliwić pranie brudnych pieniędzy. Czyli te osławione co najmniej sto siedemnaście miliardów złotych, które zostały wyprowadzone z obiegu, ze Skarbu Państwa, gdzieś zostały ulokowane. Dzisiaj już wiemy, że na początku te pieniądze wypływały ze Skarbu Państwa w różnych kierunkach. Mówiłem o tym, Szwajcaria, Węgry, inne kraje. Czyli ten system bankowy nasz polski najpierw notował wypływ pieniędzy z ministerstw w formie dotacji, grantów czy innych przedsięwzięć, a następnie, patrzcie, Fundusz Sprawiedliwości, pieniądze były dalej przekazywane i de facto delegalizowane. Legalne pieniądze były delegalizowane. Ktoś te pieniądze wyciągał z banków, z bankomatów, gromadził, a następnie za gotówkę kupował kryptowaluty. I te kryptowaluty były prane, to już mówiłem o tym w ostatnim, w jednym z ostatnich materiałów, były prane tak, by mogły wrócić w formie legalnych środków, bądź też cały czas są trzymane w tych kryptoportfelach, gdzie słowo krypto może powodować tak, takie pejoratywne skojarzenia, skądinąd słusznie, ale tak faktycznie jest, bo legalność kryptowalut, jeżeli Państwo na przykład kupiliście taką kryptowalutę, nie, nie ulega wątpliwości, tak? To jest to coś zupełnie legalnego i w Europie istnieje, w całym świecie zresztą. Tak? Ale Używa się tego do prania brudnych pieniędzy. Rosja wykorzystała właśnie te kanały, które były nieuregulowane dotychczas, do tego, by finansować patoprawicę w całej Europie, by destabilizować Unię Europejską. Widzicie Państwo, co się dzisiaj dzieje w mediach społecznościowych, jak tymi trollami, botami przy współudziale patoprawicowych polityków, za w zasadzie agentów Kremla, destabilizuje się, się sytuację wewnętrzną. Mówi się o wyjściu Polski z Unii Europejskiej, o wolności słowa, o wolności jako takiej, że Unia Europejska narzuca pewne reguły. No, proszę Państwa, można powiedzieć, że od, nawet jak się wychowuje dzieci, to dzieci lubią żyć w powtarzalnym świecie. Pamiętam, kiedy ja wziąłem na swoje barki samodzielne wychowanie Maxa, mojego syna, to pamiętam, jak jedna z psycholożek, zresztą bardzo mądra, jestem jej bardzo wdzięczny wówczas za pomoc, bo będąc dojrzałym mężczyzną, jednak zostanie mamą, tatą w jednym, no, dla dojrzałego faceta, który żył zupełnie w, jakby w innym uniwersum, bywa dosyć trudno. Ona mi powiedziała, mówi, musi pan pamiętać o tym, że dziecko lubi świat powtarzalny. Świat, w którym jest pewien porządek. Dzieją się rzeczy powtarzalne każdego dnia. To wzmaga poczucie bezpieczeństwa. Prawda? Czyli nie żyjemy w chaosie, tylko żyjemy w pewnym porządku. I podobnie jest ułożona Unia Europejska. Tak byłby pewien porządek, a nie byłoby chaosu. Ta pozorna wolność, która oznacza anarchię i chaos, e, umożliwia działanie różnym grupom wywrotowym, a Unia Europejska na to nie pozwala. Może czasami te regulacje unijne budzą e, irytację, ale jeżeli spojrzymy w szerszej perspektywie, to one regulują olbrzymi rynek, też olbrzymią społeczność, gdzie wszyscy dostosowują swoje prawa do prawa unijnego, tak byśmy mieli podobne systemy e, prawne, portfele norm, zbiór takich zasad etycznych, moralnych, tak byśmy, nieważne gdzie mieszkamy w Europie, abyśmy się czuli jak w domu. Tak by wszyscy byli traktowani równo. W Polsce przez ostatnie dwa lata i ja, i niezależni dziennikarze apelowaliśmy, wołaliśmy, mówiliśmy, jest źle, tak? Wyprowadzone pieniądze, kryptowaluty, kierunki szwajcarski, węgierski, będą z tego finansować destabilizowanie Europy. Bo to nie tylko z pieniądze, które zostały ukradzione nam w czasie rządów PiSu, ale również pieniądze, które dzisiaj też są wpompowywane w polski system polityczny, by finansować różne przedsięwzięcia. Chyba nie macie Państwo wątpliwości, że, bo to nie tylko chodzi o patoprawicę, też jest patolewica, że dużo takich organizacji wywrotowych, rzekłbym, albo organizacji, które mają silne oddziaływanie propagandowe, tak? Czyli mamy na przykład grupy prawników, adwokatów, którzy są podejrzewani na przykład o finansowanie ich przez Kreml. Często o tym wspominała pani Klementyna Suchanow, która zresztą za to była niejednokrotnie i dalej jest zresztą szykanowana, ścigana, dręczona, chociażby szeregiem pozwów, e, aktów oskarżenia i tym podobne. Działania e, o różnych osób, które mają ją zastraszyć, spowodować, by przestała interesować się tematem e, wpływu rosyjskich służb na polską politykę. Dzisiaj dochodzimy do punktu, w którym Donald Tusk, premier polskiego rządu, po dwóch latach życia, nie wiem, w jakimś takim, takiej ułudzie, czy jak goryle we, we mgle, teraz mi się przypomniał tytuł takiego słynnego filmu. Nagle się ocknął. Nagle się ocknął, połowa listopada powołuje specjalną komórkę do spraw służb specjalnych, bo widzi, że to się wszystko wymknęło spod kontroli, że ten Siemoniak sobie kompletnie nie radzi, że to jest jakaś osoba, która kompletnie, nie wiem, jest źle poinformowana, czy może nie chce być poinformowana. Ten człowiek stworzył swoje własne mini-imperium, tworzył je od początku, kiedy przejął również M S W I A, cały czas informując premiera, to jest podobny, podobna sytuacja jak z Bodnarem, informując premiera, bo to jakby premier deleguje uprawnienie, prawda, i nie wtrąca się w czyjeś kompetencje, tylko mówi, bardzo proszę mnie informować na bieżąco, co się dzieje. Tak, no i przychodzi taki pan Siemoniak i informuje premiera, przychodzi pan Bodnar, mówią, że jest wszystko dobrze. Że jest wszystko dobrze, że jest wszystko w najlepszym porządku, nad wszystkim panujemy, pracujemy, służby działają, prokuratura działa i premier przyjmuje takie wiadomości. Premier nie śledzi mediów społecznościowych, ma od tego ludzi, którzy śledzą, przynoszą mu informacje. No i na przykład przychodzi taki moment, podaję to jako przykład, taki, nazwijmy to generalnie abstrakcyjny. Tak, i nagle przychodzi jeden ze współpracowników premiera i na przykład mówi, że tu Piński, tu Wiejski, tu Szwejgiert opowiadają takie, takie historie o Siemoniaku. Premier mówi, ale to, to jest Piński, coś tam kojarzy, tak, z dawnych lat. Ale... Więc woła Siemoniaka i mówi, słuchaj, o co tu chodzi? Daj spokój, tak. To nie.
Aha, okej, no dobra. Nie, nie, bo tak się zastanawiałem, o co im chodzi, czy to jest jakaś publicystyka, czy faktycznie coś... Nie, to oszołomy, szef, to oszołomy. I tak premier przez dwa lata myślał. Byli też i inni, tak? Którzy alarmowali. Mówili, premier sobie nie radzi. Podobnie było z Bodnarem. Też premier wołał Bodnara i mówił, panie ministrze, no tutaj są takie informacje, że tu są jakieś śledztwa, które były skręcane albo tu się nie toczą, że są jakieś spowolnione te, te, te rozliczenia. Dlaczego? E, panie premierze, to młyny sprawiedliwości mielą powoli. Proszę mi wierzyć, to jednak zajmuje dużo czasu. Wszyscy pracują bardzo dokładnie, tak jak czynności trwają. Musimy zgodnie z prawem, mam action plan, tu proszę bardzo, rozrysowałem. I Tusk w to wierzył. Do momentu, kiedy Trzaskowski, nie wiem, czy przegrał, nie przegrał, oficjalnie, formalnie przegrał. Kiedy ta jego kampania to był jakiś żart, szopek. Kiedy Tusk próbował ratować sytuację. Pojawiają się różne hipotezy, tak, o tym, że w sumie to pasowało Tuskowi, że Trzaskowski przegrał, bo tak lepszy taki konkretny wróg niż fałszywy przyjaciel. Rozmawialiśmy o tym niedawno, możemy tak na ten temat dyskutować. I nagle dochodzimy do momentu, gdy ten taki no wróg, którym Donald Tusk już wie, że jest wrogiem, nagle zaczyna wprowadzać chaos legislacyjny. Ja we wrześniu już pisałem, mówiłem, ostrzegałem, że ten chaos legislacyjny będzie postępować. Jakby wiedząc, jaki jest plan rządu, jeżeli chodzi o e, implementowanie też prawa unijnego do polskiego, przywracanie praworządności, wiedziałem o tym, że ten chaos legislacyjny będzie postępować. Donald Tusk, e, wiem, że miał taki plan, by decyzjami administracyjnymi wprowadzać pewne regulacje, co zresztą cały czas może, może robić i, i też po części zaczął już robić, tak by radzić sobie z tymi wetami Nawrockiego, ale dochodzimy do momentu, w którym pojawia się temat kryptowalut, prania pieniędzy i w końcu Donald Tusk dostaje jakby interpretację tego, co dotychczas pan Siemoniak mu przynosił. I to jakby wyjaśnił, bo premier się nie znał na służbach, nie znał się od, od zawsze. Wyjaśniał mu, tłumaczył, że wszystko jest dobrze. Guzik, prawda, nic nie było dobrze, było coraz gorzej. Pytanie tylko, czy Siemoniak tego nie widział, nie chciał widzieć.
To trzeba będzie też to wyjaśnić. Dlaczego, że przez dwa lata coś, o czym myśmy wiedzieli i o czym mówiliśmy niejednokrotnie na naszym kanale, tu i na innych kanałach, Siemoniak tego nie ruszał. Piński ze Szwejgiertem grzmiali tak już ostro, mówiąc, że e, Siemoniak zdrajca, że topi Tuska. Teraz oglądaliście ostatnio, słuchaliście materiał na kanale Janka Pińskiego, kiedy on mówi o tym, że Tusk e, zrozumiał, jak bardzo był oszukiwany. Podobnie zrozumiał, jak bardzo był oszukiwany przez Bodnara. Mamiony, wprowadzany w błąd, aż w końcu go wyrzucił z pracy. Kiedy cała ta układanka Bodnara się rozsypała, bo Trzaskowski został prezydentem. Bo on całą swoją układankę, ten swój action plan, plan działania, który sobie wymyślił, on oparł o jedną przesłankę, że Trzaskowski podpisze każdą ustawę, którą przegłosuje Sejm. Tak się jednak nie stało. Nie miał jakiegoś planu B, jakiegoś awaryjnego. Nie, on w ogóle mi się o sobie myślał, że będzie tak cudnie, że będzie swojsko i fajnie. A każdego, kto chciał rozliczać PiS, próbował podcinać. Macie przykład Ewy Wrzosek. Też i proces chociażby z Waldemarem Żurkiem, prokuratora generalna, tak? Proces no, w zasadzie z Bodnarem, z ministrem sprawiedliwości, który nie chciał uznać prawa do odszkodowania dla Waldemara Żurka. Tak na marginesie. Afera kryptowalutowa, w której pojawia się Sakiewicz, król kryptowalut, możliwe nagranie, do tego materiał dowodowy, który nagle służby zaczęły zbierać, bo się premier wkurzył i powiedział dość tego. Podejrzewam, że pojawili się wokół premiera w tej komórce do spraw specjalnych nowi ludzie, profesjonaliści, którzy zaczęli mu tłumaczyć, gdzie są faktyczne zagrożenia i gdzie może być wprowadzany premier w błąd. Mówię dzisiaj szerzej o tym, po to, aby Państwu naświetlić tę problematykę, bo też będziecie przyjmować różne informacje z tak zwanych mediów głównego nurtu, które może nie będą na tyle jednoznaczne, by pobudzić Państwa wyobraźnię i też rzucić jakby światło troszeczkę z innej perspektywy. Bo nie chodzi o, o to, by budować teorie spiskowe, gdzie jestem jak, naj, jak najdalej od budowania teorii spiskowych, ja się zajmuję łączeniem kropek. I po połączeniu tych kropek wychodzi na to, że kryptoafera patoprawicy pogrąży Nawrockiego, całą jego ekipę. Bo pamiętajcie, że Nawrocki to statysta, by nie powiedzieć słów. Za nim jest Cenckiewicz, Macierewicz, Za nim są ludzie, którzy są dosyć negatywnie kojarzeni. Skąd mieli, mają pieniądze? Bo nie oszukujmy się. Okradanie Skarbu Państwa przez okres rządów PiSu to jest jedna sprawa. Tak, ale to nie jest Kana Galilejska. Pieniądze, które okradli, ukradli, były wydatkowane przez ostatnie dwa lata. Tak więc to źródełko zaczyna, tak, się wyczerpuje, bo to były pieniądze, które leżą na półce, no to znikają. Nawet jak się ma je w kryptowalutach, a jeżeli chce się przejmować władzę, to potrzeba nowych pieniędzy. Bo to, co ukradli, relatywnie jest za małe, no bo trzeba, tak, bo, bo kradli wszyscy. To nie to, że oni ukradli konkretnie taką konkretną kwotę, co do złotówki, na przykład sto siedemnaście miliardów, wsadzili to w kryptowaluty i z tych pieniędzy finansują swoją działalność. No nie dlatego, że im się obcięły, obcięła im się praca z pensjami po kilkadziesiąt tysięcy, e, żyli ponad, może nie ponad stan, tak, bo e, pokrywały to pieniądze, które kradli, ale żyli na bardzo wysokim poziomie. A do dobrego człowiek się szybko przyzwyczaja. Ja wiem, co to znaczy spaść z pierwszego świata w świat trzeci e, i trzeba liczyć każdą złotówkę i e, tak no już się wykwintnych mięs nie jada. Ciężko jest, chyba że ma się cel jakiś, na przykład dziecko, tak, ochronę dziecka. No, wtedy jest jakby łatwiej zrozumieć to, ten, tą belkę krzyża wziąć na barki i pójść dalej. Ale tacy ludzie, którzy w zasadzie będąc nikim w życiu, nagle dzięki kradzieży stali się krezusami, celebrytami, nagle znowu spadli o te kilka szczebli w dół. Ale dalej mają żądzę posiadania, dalej chcą bywać, wydawać pieniądze i kupować luksusowe artykuły. Co się wtedy dzieje? Szukają nowych źródeł finansowania. Są gotowi zdradzić własne państwo w imię choro, takich, chorego pojmowania tego patriotyzmu, patriotyzmu w zasadzie i, i sprzedają się w imię jakiegoś, nie wiem, słowiańskiej, jakiegoś braterstwa słowiańskiego, jakiegoś imperium Lechitów, Słowian, jakieś takie tam, wiecie, bzdury. Działają przeciwko Unii. Wtedy się pojawia Kreml. Oni jeszcze, tak, Rosja jeszcze ma wystarczająco dużo pieniędzy, by finansować takie przedsięwzięcia. Popatrzcie na inne kraje Unii Europejskiej, co się dzieje. Mnóstwo jest tych patoprawicowych organizacji, które są finansowane z Kremla. Tak, bo im też się obcięło. Oni nie mają źródeł, innych źródeł dochodu, bo służby zaczęły w tej chwili e, bardzo wnikliwie badać ich majątki, przepływy finansowe, więc zostały kryptowaluty. Bo mimo regulacji na rynku kryptowalutowym w Unii Europejskiej dalej istnieją różne spółeczki w Estonii i w innych krajach, e, które próbują omijać te pewne regulacje, e, Albo jest ten drugi obiekt, ta szara strefa, o której nie tak dawno mówiłem. Dzisiaj przeczytałem komentarz na X-ie jednego z internautów, kiedy Tusk zamierza coś z tym zrobić. Bo na razie zastawił pułapkę, czyli to sejmowe posiedzenie, które zostało utajnione. Uderzył w stół, odezwały się nożyce. Było już wiadomo kto. Najbardziej wyje. Sprawa Sakiewicza i możliwego nagrania. Sprawa też Hołowni, pojawia się temat y, korzyści, tak jakby zaprzysiężenia Nawrockiego, co miało się odbywać na zasadzie handlu pomiędzy Hołownią a Kaczyńskim. To jest bardzo poważny temat. Dzisiaj Hołownia ucieka przed dziennikarzami, nie chce rozmawiać, stał się bardzo małomówny. Nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę. Nie ma już nic do, do powiedzenia. Znaczy nawet zadawanie, znaczy ja nawet bym publicznie nie zadawał takich pytań, e, bo oni by nie odpowiedzieli. E, Jeżeli już, to raczej powinny te pytania być zadawane zupełnie w innym, w innym trybie. W formie przesłuchania przez prokuratora, przez służby. To może wtedy takie okoliczności by ich zmusiły do mówienia, bo oni dotychczas się czuli absolutnie bezkarni. Niemniej ta sprawa, ta afera, ta kryptowalutowa afera pogrąży Nawrockiego i całą tę ekipę. Patoprawica jest finansowana z, przez Rosję. Pytanie, kiedy premier coś z tym zrobi? I odpowiadając temu internaucie, który dzisiaj właśnie się mnie pytał, to napisałem mu, że my liczę na to, że może siedemnastego grudnia podczas posiedzenia Sejmu premier wyjdzie na mównicę i poinformuje opinię publiczną, weźmie kartkę i przeczyta, co ustaliły służby, co ustaliła prokuratura, kto brał, bierze udział w tym procederze i pojedzie na nazwiska. I powie pan, pan i pan i pan też. I zostanie złożony wniosek o uchylenie im immunitetu. Tylko to musi mieć wymiar atomowy. Jeżeli chcemy ochronić nasz kraj przed patoprawicą, przed wpływami rosyjskimi, bo zobaczcie, co się dzieje w tej chwili w przestrzeni publicznej. Jak jest atakowana Unia Europejska, jak atakuje się nas, z jaką za, taką zaciekłością. Na naszym kanale akurat jest spokój, tak, bo mamy moderatorów, mamy ochronę, współpracujemy też i z gospodarzem, czyli z YouTube'em, którego algorytmy chronią nas przed atakami. Tak, ale bywa, że ci, którzy mienili się na przykład naszymi przyjaciółmi, teraz zachowują się jak trolle.
To też budzi zastanowienie. Dlatego jesteśmy bardzo ostrożni. Ale jednocześnie pamiętajcie Państwo, że dzięki niezależnym mediom dowiadujecie się zawsze więcej. Łączymy kropki. Ja je łączę dla Państwa, rysuję obrazek, wy go musicie pokolorować. Mówię musicie, bo ktoś to zrobić musi, bo wy wybieracie, wy jesteście suwerenni. Rozglądziłem się dzisiaj, ale to jest ważny temat. Zapraszam Państwa na godzinę czternastą, a o dwudziestej rzecz jasna live.